Zawżdy Muciort nasz wspaniały, czarownicom sercu stały. Tatuaże wykonuje i przepięknie zaś rysuje. No, malować i też umie. Zawżdy talent ma nie jeden. My kochamy, Lili, ciebie. Boć i nimo w świecie lepszych, nimo od tej Lili lepszej. O, Muciorcie ukochany, niechaj ci się darzy w życiu. Bądź spełniony i radosny w lato, jesień, zimę, wiosny. Niechaj miłość uspokoi kędy w sercu niepokoi. Czarownice dobrem słowem cię wspomogą. Ty i to, że wiesz, że nie ma w świecie, nie ma lepszych. Dziś się, dziś się, Lili, ciesz się. Nasza kochana pani profesor Magda Kośny zrobiła sobie zdjęcie w czarno-białym, biało-czarnym stroju. Serdecznie pozdrawiam, nasza kochana pani profesor. Zaś dziś nasza pani, o, profesor, wrzutkie zdjęcia se zrobiła. Cała ubran biało-czarno. Twarz jej dumna i wyniosła. Oczka spoglądają z wyży. Nikt by nie śmiał jej odmówić, gdyby jaki uczeń chyży śmiał zaprzeczyć wszech mądrości. Nawet jaki inteligent. Magda z góry jeno lypie. Blond włosiory rozpuszczone, łożywiona i z wigorem pręży się do obiektywu. Zdjęcie zawżdy już zrobione. Nasza pani, o, profesor, pięknie wyszła na tem zdjęciu. Jeno uśmiech tedy dodej, kędy wigor tobie, młodej, radość lica opromieni. Naj tyś, Magdo, ty na ziemi.
Oto hołd oddany tobie. Życzę tobie, by nie poddać ty chorobie, kędy zimno, no i słotno, słotno. W sercu, w duszy jako psotno. Polityczne dywagacje. Czarownice mają rację. Magda jako tyn dyrektor, bohaterka F B lektor, jako romantyczna postać. Dużo lajków mo dziś dostać. Istnieje znakomity artyst Wolfgang Amadeusz Muciort. Jest między innymi twórca Muciortora. Wolfgang Amadeusz Muciort. Lili. Trzymajcie się, cześć. Jest jeszcze, istnieje znakomity polski artyst Wolfgang Amadeusz Muciort. Twórca a, między innymi Muciortora Lili. I nie ma lepszych. Czarownice są the best. Niemniej mamy, mieliśmy w Polsce, istnieją, istniały polskie dwie wspaniałe, siostrzane gamety. Czarownice są the best. Niemniej mamy, mieliśmy w Polsce, istnieją, istniały polskie dwie wspaniałe siostrzane gamety. Czarownice są the best. Niemniej mamy, mieliśmy w Polsce. Istnieją, istniały polskie dwie wspaniałe siostrzane gamety. Istnieje znakomity artyst Wolfgang Amadeusz Muciort. Jest między innymi twórca Muciortora. Wolfgang Amadeusz Muciort. Lili. Trzymajcie się, cześć.
Zawżdy Muciort nasz wspaniały, czarownicom sercu stały. Tatuaże wykonuje i przepięknie zaś rysuje. No, malować i też umie. Zawżdy talent ma nie jeden. My kochamy Lili ciebie. Boć i nimo w świecie lepszych, nimo od tej Lili lepszej. O, Muciorcie ukochany, niechaj ci się darzy w życiu. Bądź spełniony i radosny w lato, jesień, zimę, wiosny. Niechaj miłość uspokoi, kędy w sercu niepokoi. Czarownice dobrem słowem cię wspomogą. Ty i to, że wiesz, że nie ma w świecie, nie ma lepszych. Dziś się, dziś się, Lili, ciesz się. I nie ma lepszych.